Witamy Państwa w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Oto co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. Najwyższa wieża po prawej stronie Wisły otwarta dla zwiedzających. Katedra Świętego Mikołaja zaprasza. Elbląskie władze apelują o rozsądny wypoczynek nad wodą. Miejskie dofinansowanie na ekologiczne inwestycje. Zjedz śniadanie na trawie. Przyjdź do Centrum Sztuki Galeria L. A także inne ciekawostki i wybrane daty z elbląskiego kalendarium historycznego. Zapraszamy. Trwa zgłaszanie projektów do dziewiątej już edycji budżetu obywatelskiego w Elblągu. Tym razem elblążanie mają do wydania trzy i pół miliona złotych z miejskiej kasy, po pięćset tysięcy złotych na każdy z pięciu okręgów oraz milion złotych na inicjatywę ogólnomiejską. Dodatkowo w każdym z okręgów zostanie wydzielona kwota po trzydzieści tysięcy złotych na tak zwane małe projekty. Składać wnioski i głosować mogą wszyscy mieszkańcy bez względu na wiek. Wzór wniosku dostępny jest do pobrania na oficjalnej stronie akcji Budżet Obywatelski Elblag kropka e u.
Na wnioski mieszkańców Elbląga czekamy do siódmego sierpnia. Przypomnę, że można je składać w wersji papierowej. Druki wniosków można pobrać ze strony internetowej bądź w punkcie tutaj podawczym w biurze w Urzędzie Miejskim przy ulicy Łączności oraz w Ratuszu Staromiejskim.
To najwyższa wieża po prawej stronie Wisły. Wieża katedry Świętego Mikołaja w Elblągu ponownie jest otwarta dla zwiedzających. Aby wejść na samą górę i podziwiać panoramę miasta i okolic z góry, należy pokonać aż trzysta sześćdziesiąt sześć schodów. Prowadzeniem punktu widokowego na wieży katedralnej po raz pierwszy będzie zajmować się Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Elblągu.
Jest to jeden z najbardziej atrakcyjnych punktów w mieście Elblągu. I jest to punkt, z którego widać praktycznie całe otoczenie miasta, miasto. I mamy nadzieję, że zwiedzający, którzy odwiedzą tę wieżę, zobaczą też nasze muzeum i przez to liczymy na zwiększenie frekwencji w samej siedzibie głównej.
Do wierzchołka krzyża jest dziewięćdziesiąt siedem metrów. Taras widokowy jest na sześćdziesiątym siódmym metrze.
W tym roku wieża została otwarta nieco później ze względu na epidemię koronawirusa. Władze miasta zapewniają jednak, że wejście na nią jest całkowicie bezpieczne.
Jest opracowany regulamin odwiedzania tej wieży. Został on skonsultowany z powiatowym inspektorem sanitarnym. Są zachowane wszelkie reżimy i obostrzenia związane z epidemią. Także w tym kontekście również turyści, elblążanie i osoby chętne do zwiedzania mogą czuć się bezpiecznie. Zapraszamy jeszcze raz serdecznie do bezpiecznego zwiedzania wieży.
Na wieżę można wchodzić od wtorku do piątku w godzinach od dziesiątej do siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej, a w niedzielę od czternastej do siedemnastej. W poniedziałek wieża jest nieczynna.
Opłaty, które przyjęliśmy po to, żeby jak gdyby no, ponieść wszystkie koszty bycia operatorem wieży, wynoszą cztery złote dla osób dorosłych, dwa złote jest to bilet ulgowy, dzieci poniżej lat czterech bezpłatnie. Także zapraszamy serdecznie wszystkich zainteresowanych do obejrzenia miasta i okolic wieży, która jest jedną z najwyższych w tym rejonie.
A widok z góry i niezapomniane wrażenia bezcenne. Planujesz wymianę starego pieca? Miasto dołoży Ci do tego interesu. Okres letni to idealna pora na tego typu inwestycje i remonty, które nie dość, że poprawiają nasz komfort, to jeszcze chronią nasze środowisko.
To już trzeci rok z rzędu zachęcamy mieszkańców miasta do korzystania z miejskich dotacji, proekologicznych dotacji na inwestycje związane z ochroną środowiska, przede wszystkim na wymianę starego ogrzewania i montaż proekologicznych źródeł ocieplania swoich mieszkań czy też domów, do podłączenia do kanalizacji swoich nieruchomości oraz do usunięcia szkodliwego azbestu. Wnioski można składać od początku stycznia do końca października. Tutaj w Urzędzie Miejskim w Elblągu. Wszelkie informacje na temat wniosków i cały regulamin dotacji znajduje się na stronie internetowej urzędu. W zakładce Mieszkańcy. Serdecznie zapraszamy tutaj mieszkańców miasta do korzystania z tych wszystkich dofinansowań.
Elblążanie z dofinansowań na ekologiczne inwestycje korzystają coraz chętniej. Tylko w tym roku do urzędu wpłynęło już ponad sto takich wniosków. Ci, którzy jeszcze nie zdecydowali się, mają czas do trzydziestego pierwszego października. Samorząd otrzyma dwa i pół miliona złotych na stworzenie Elbląskiego Centrum Usług Społecznych. To pilotażowy projekt Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Kwota dofinansowania wynosi sto procent wartości projektu. Zgodnie z założeniami takie centra powstaną w trzydziestu samorządach w Polsce, w tym jedynie w czterech miastach na prawach powiatu. Elbląg jest jednym z nich. Elbląskie Centrum Usług Społecznych, które powstanie na bazie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ma być miejscem, w którym wszyscy mieszkańcy, sprawni, niepełnosprawni, starsi czy rodziny wielodzietne otrzymają wsparcie w razie takiej potrzeby. W ramach zadania przeprowadzona także zostanie diagnoza potrzeb i potencjału społeczności lokalnej w zakresie usług społecznych z uwzględnieniem konsultacji z mieszkańcami. W Centrum Usług Społecznych będą prowadzone także działania ukierunkowane na integrację mieszkańców i podniesienie spójności społecznej. Projekt realizowany będzie przez okres trzech lat. Dofinansowanie zadania pochodzi z programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój w ramach działania Rozwój usług społecznych świadczonych w środowisku lokalnym. Energa Kogeneracja rozpoczyna inwestycje w Elblągu. Energa Kogeneracja oraz przedsiębiorstwo Energotechnika Energorozruch S A podpisały umowę w sprawie budowy kotłowni rezerwowo-szczytowej. Docelowo będzie to jedno z głównych źródeł produkcji ciepła na potrzeby miejskiego systemu ciepłowniczego, wspólnie z kogeneracyjnym układem silników gazowych oraz optymalizowanym obecnie blokiem biomasowym. Szacunkowe koszty realizacji programu inwestycyjnego spółki w Elblągu to około dwieście pięćdziesiąt milionów złotych.
Rozpoczęcie programu inwestycyjnego energii kogeneracji jest wynikiem podpisania nowej umowy na sprzedaż ciepła z Elbląskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej. Planowany termin zakończenia budowy kotłowni to przełom dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym czasie ciepło miastu zapewniać będzie blok biomasowy oraz ciepłownia Elbląskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej przy ulicy Dojazdowej. Ich produkcja uzupełniona zostanie przez rozwiązania tymczasowe, mobilną instalację ciepłowniczą. Wakacyjna aura sprzyja wodnym szaleństwom. Władze miasta przypominają jednak, że w rzece Elbląg kąpać się nie wolno.
W ostatnim okresie mieliśmy dosyć dużo różnych niebezpiecznych przypadków, jeśli chodzi o kontakt z wodą. Mam tu na myśli skoki do wody i utonięcia, zarówno w Elblągu, regionie, jak i, jak i w Polsce. Stąd też nasz apel jest taki, żeby właśnie zadbać o to bezpieczeństwo, nie skakać do wody w miejscach, które nie są do tego przygotowane, wyznaczone. Z pewnością nie kąpać się po alkoholu i dużo, dużo rozwagi i opieki nad dziećmi. Unikniemy wtedy najgorszych tragedii, jakie nas mogą, mogą spotkać w życiu.
W rzece Elbląg kąpać się nie wolno. Rzeka Elbląg jest obszarem portu Elbląg. W dwa tysiące trzynastym roku dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni wydał zarządzenie, w którym nie pozwala na kąpiel w rzece. Obszar portu to jest obszar sięgający wręcz do jeziora Drużno, a więc cały odcinek tej wody. Z tym, że tak naprawdę nie rozmawiajmy o zakazach napisanych przez człowieka, rozmawiajmy o rozsądku, rozmawiajmy o tym, że to człowiek sam powinien być świadomy, gdzie wolno mu wejść do wody.
Rzeka Elbląg i miejsca często uczęszczane przez Elblążan, czyli tak zwane dzikie kąpieliska, patrolowane są przez cały sezon przez elbląskie służby mundurowe. Dodatkowo miejsca te są specjalnie oznakowane, by przypominać mieszkańcom o zachowaniu bezpieczeństwa.
Apelowanie rozpoczyna się u nas już tak naprawdę w miesiącu maju, kiedy próbujemy, że tak powiem, zwrócić się drogą medialną do mieszkańców Elbląga, kiedy oznakowujemy na nowo każdego roku po zniszczeniach, że tak powiem, miejsca, w których elblążanie próbują się kąpać i informujemy tam o zakazach kąpieli, ale również współpracujemy z policją. Pan prezydent wspomaga, że tak powiem, finansowo policję, jeśli chodzi o zakup sprzętu pływającego właśnie po to, żeby policjanci pomagali nam w patrolowaniu wody, właśnie po to, ażebyśmy e, zwracali uwagę takim, że tak powiem, kąpielowiczom.
Zdecydowanie zalecamy takie miejsca, gdzie, gdzie jest bezpiecznie, właśnie gdzie są ratownicy wodni, e, gdzie ktoś nam może udzielić pomocy, gdzie jest to w jakiś sposób zorganizowane i kontrolowane e, i bezpieczne.
Ochłody w upalne dni w naszym mieście można szukać w Centrum Rekreacji Wodnej Dolinka. Basen kryty przy ulicy Moniuszki otwarty jest codziennie od godziny szóstej do dwudziestej drugiej. Wieża katedry Świętego Mikołaja ma dziewięćdziesiąt siedem metrów wysokości. Zbudowano ją w roku tysiąc dziewięćset siódmym, a właściwie odbudowano po stu trzydziestu latach. Poprzednia wieża była jeszcze wyższa, ale spłonęła w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym od uderzenia pioruna.
Kościół Świętego Mikołaja nie wrócił wtedy do swojej świetności, przypominał raczej wielką stodołę. Przez lata podejmowano szeregi inicjatyw i zbiórek, by odbudować wieżę. Udało się to dopiero w dwudziestym wieku. Budowę rozpoczęto dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset szóstego roku i zakończono rok później. Na szczycie wieży zamontowano dwa tarasy widokowe i zegar. Niestety kościół razem z wieżą spłonął drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Odbudowa trwała blisko dwadzieścia lat i skończyła się dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Wieża przed kilku laty przeszła renowację i została udostępniona turystom chcącym podziwiać widoki miasta z jej wysokości, ale wcześniej trzeba pokonać trzysta sześćdziesiąt sześć schodów. Elbląg leży nad rzeką Elbląg. Nie nad kanałem, tylko nad rzeką. Płynęła tu sobie tysiąc lat temu, gdy anglosaski podróżnik Wulfstan odwiedził ziemię Prusów i opisał osadę Truso. Truso leżało w pobliżu ujścia rzeki Ilfing do Zalewu Wiślanego, który wówczas był dużo, dużo większy. Gdyby nie rzeka Elbląg, nie byłoby naszego miasta. To właśnie dogodne połączenie morskie i śródlądowe zdecydowały o wyborze tego miejsca na założenie przez Krzyżaków najważniejszego wówczas dla nich miasta i portu. Położenie Elbląga było prawie idealne. Z jednej strony mokradła Żuław, z drugiej strome, zalesione zbocza Wysoczyzny, a pośrodku szeroka rzeka, która w tamtych czasach miała bezpośrednie połączenie z Wisłą i z Bałtykiem. Trafność wyboru miejsca potwierdza to, że miasto i zamek skutecznie opierały się najazdom Prusów i Gdańszczan. To, co początkowo było atutem, z czasem stało się problemem. Wpadające do rzeki Elbląg nurty Nogatu zapiaszczały port, dlatego Elblążanie wykopali kanał Jagielloński, a główne koryto Nogatu oddalili od miasta. A skąd wzięła się nazwa rzeki? Na pewno kiedyś brzmiała inaczej, być może Ilfing, później Ilwing, Elwing, Elwinga, wreszcie Elbing, a w języku polskim Olbiąg, a teraz Elbląg, rzeka Elbląg. W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą szóstą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Miejskie obchody z tej okazji odbędą się w sobotę o godzinie siedemnastej przed pomnikiem żołnierzy Armii Krajowej Polskiego Państwa Podziemnego przy ulicy Generała Stefana Grota-Roweckiego. W programie między innymi przemówienia okolicznościowe, apel pamięci i salwa honorowa. W ramach upamiętnienia rocznicy w tak zwaną godzinę W, czyli o godzinie siedemnastej zostaną włączone także syreny alarmowe. Zjedz śniadanie na trawie. Przyjdź do Centrum Sztuki Galeria L. Już w niedzielę odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Muzyka na żywo, szkicologia, czyli warsztaty z rysunku, kulinaria, a także ruch, czyli zajęcia z jogi. A to wszystko w godzinach od dziesiątej do czternastej na dziedzińcu Elbląskiej Galerii. Wstęp wolny.
Czas na kolejne spotkanie w ramach dwudziestej trzeciej edycji Letniego Salonu Muzycznego w Bażantarni. Tym razem w muszli koncertowej królować będą ponadczasowe piosenki jednego z najważniejszych polskich bardów współczesnej muzyki poetyckiej.
A sam Bóg pośród sług, gdyby mógł, to by śpiewał, że szał będzie trwał. Świat się stał, więc nalewa i rad, tworzy ład białych szat i aureol.
Aktorzy Teatru imienia Aleksandra Sewruka zaprezentują piosenki Jacka Kaczmarskiego ze spektaklu Kaczmarski Cztery pory niepokoju. Na scenie zobaczymy Magdalenę Fenik, Marcina Tomasika, Mikołaja Ostrowskiego i Sławomira Banasia. Na kolejne plenerowe spotkanie Elbląskie Towarzystwo Kulturalne i Elbląski Teatr zapraszają w niedzielę drugiego sierpnia o godzinie siedemnastej. czterysta dziewiętnaście lat temu w Elblągu ze sztukami Szekspira wystąpiła trupa Johna Greena z Anglii. Był to pierwszy pokaz twórczości Szekspira na ziemiach polskich. dwieście czterdzieści osiem lat temu w Petersburgu została podpisana konwencja ustalająca granice pierwszego rozbioru Polski. Na jej mocy Elbląg przeszedł w ręce pruskie. Ziemię tę nazwano Nowymi Prusami. sto dziewięćdziesiąt cztery lata temu poświęcono nowy budynek szpitala Świętej Elżbiety przy ulicy Szpitalnej. Szpital został zlikwidowany i zburzony sto lat temu, a na jego miejscu postawiono zachowany do dzisiaj blok mieszkalny z apteką. sto osiemdziesiąt trzy lata temu Elbląg obchodził jubileusz sześćsetlecia założenia. Z tej okazji wybito pamiątkowy medal i posadzono dąb na Placu Słowiańskim. sto czterdzieści pięć lat temu oddano do użytku gmach Wyższej Szkoły dla Dziewcząt przy ulicy Pocztowej. sto dwadzieścia dziewięć lat temu rozpoczęto budowę nowej rzeźni przy ulicy Żeromskiego. Obecnie w tym miejscu jest hipermarket. sto dziesięć lat temu w Elblągu zmarł landrat Karol Fryderyk Abramowski, mecenas nauki i kultury, fundator stypendium naukowego Ferdynanda Schichała. osiemdziesiąt osiem lat temu w obecnym gmachu muzeum powstała szkoła żeńska nazywana imieniem niemieckiej poetki z tego regionu Agnes Miguel. siedemdziesiąt pięć lat temu wojska rosyjskie opuściły browar angielski Zdrój. Zakład nie był zniszczony, więc natychmiast przystąpiono do uruchomienia produkcji, którą wznowiono w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Również w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zorganizowany został Sąd Okręgowy w Elblągu. Pierwszymi sędziami byli Stanisław Różański i Jan Łaparewicz. sześćdziesiąt osiem lat temu urodził się Zbyszek Godlewski, elblążanin zamordowany w Gdyni w grudniu siedemdziesiątego, znany z ballady o Janku Wiśniewskim. sześćdziesiąt sześć lat temu Prezydium Rządu wydało uchwałę, w której zobowiązało poszczególne ministerstwa do znaczących inwestycji w Elblągu. W ramach tej uchwały powstać miał między innymi Centralny Dom Kultury, Szkoła Muzyczna i Kryta Pływalnia. Z uchwały tej nic nie wyszło poza wybudowaniem mostu Prymasa Wyszyńskiego. sześćdziesiąt dwa lata temu powstała Elbląska Spółdzielnia Mieszkaniowa Sielanka. Spółdzielnia zrzeszająca na początku pracowników Zamechu była inwestorem wielu osiedli mieszkaniowych w Elblągu.
sześćdziesiąt jeden lat temu Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Historycznego przydzielił fundusze na stałe opłacenie kronikarza elbląskiego. Został nim Józef Lasota. czterdzieści dziewięć lat temu na posiedzeniu władz partyjnych W R N w Gdańsku forsowano projekt zabudowy elbląskiego Starego Miasta nowoczesnymi blokami mieszkalno-usługowymi. czterdzieści sześć lat temu władze miejskie podjęły decyzję o adaptacji dawnego kościoła dominikańskiego na laboratorium sztuki Galeria L. czterdzieści pięć lat temu powołano Wojewódzki Ośrodek Kultury, który przejął bazę lokalową i kadrę Elbląskiego Ośrodka Kultury. czterdzieści cztery lata temu Bożena Kwiatkowska, pracownica Spółdzielni Inwalidów w Elblągu, na Igrzyskach Paraolimpijskich w Toronto zdobyła dwa medale, złoty w rzucie dyskiem i srebrny w skoku w dal. czterdzieści trzy lata temu Rada Ministrów P R L zlikwidowała port morski w Elblągu. Już dziesięć lat wcześniej kapitanat portu przeniesiono do Tolkmicka. trzydzieści siedem lat temu generałowie L W P Tuczapski, Jasiński i Żyto wizytowali pracujących na Żuławach żołnierzy i junaków O H P. Do pracy na Żuławach wysyłano niepokorną młodzież. trzydzieści lat temu w Elbląskim Urzędzie Miejskim odbyło się spotkanie prezydentów miast polskich, na którym podjęto uchwałę o reaktywacji Związku Miast Polskich. Na spotkanie przyjechało sześćdziesięciu siedmiu prezydentów oraz przedstawiciele rządu. dwadzieścia dziewięć lat temu Zarząd Miasta podpisał umowę z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków na finansowanie z budżetu miasta badań archeologicznych na Starym Mieście.